Wojna trwa, ale widzisz to wokół siebie. Widzisz umierających żołnierzy i cywili, ale ja opowiem ci o tym, czego nie widzisz. O tajnej wojnie, o której nie masz pojęcia.
Naziści tak bardzo chcą wygrać, że zaprzedali duszę złu, które od wieków czai się w mroku. A może są tylko marionetkami.
Spokojnie, pani kapitan. Skupmy się na naszych wrogach.
Posiłkując się hiperborajską magią i mrocznymi paktami z pradawnymi mitycznymi bogami, niemiecki zakon Czarnego Słońca wykorzystuje plugawe czary i przywołuje nikczemne stworzenia z innego wymiaru, by wzbudzały grozę na polach bitew. Pomimo że zasilający jego szeregi magowie bitewni, żołnierze oraz schwytane monstra sieją postrach wśród aliantów, wspieranie brutalnego reżimu Hitlera nie jest prawdziwym celem tej organizacji.
Na szczegóły przyjdzie czas. Nocne wilki.
Tak, Nachtwolfy, nocne wilki, pierwotnie wchodzili w skład Czarnego Słońca, aż do wielkiej zdrady Miny Wolf, która odłączyła się, założyła własną organizację okultystyczną. Nachtwolfy wykorzystują naukę, technologię, postęp, ulepszenia biologiczne oraz cudowną broń zasilaną niebieskim kryształem. Podróżują po całym świecie w poszukiwaniu niespotykanych atlantyckich technologii, chcąc zgłębić ich sekrety i użyć przeciwko nam.
Spokojnie, my też mamy parę asów w rękawie. Ja służę bezpośrednio pod dowództwem Aleksandra Tautona, szefa sekcji M. Naszym zadaniem jest walka z Czarnym Słońcem i Nachtwolfe. Staramy się powstrzymać ich knowania, a także służymy na pierwszej linii frontu jako kultystyczna siła Wielkiej Brytanii. Ponieważ oficjalnie powołano nas dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, mamy trochę do nadrobienia. Ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Taka jest natura wojny.
Jako agentka mogę powiedzieć, że nasze siły są znacznie młodsze. Chociaż niektórzy amerykańscy agenci aktywnie wspierali swoich brytyjskich przyjaciół jeszcze przed przystąpieniem Stanów Zjednoczonych do wojny, to biuro rozpoczęło działalność dopiero pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Jesteśmy najmłodszym graczem.
Jednak mamy do dyspozycji znaczne zasoby i fundusze. Skuteczne połączenie siły ognia i technologii, będące wynikiem pomysłowości naszych agentów, pozwala nam odnosić sukcesy na wielu frontach.
Aleksander Touton mawia, nie mamy zbyt dużo czasu, ani nadziei, ale potrafimy zachować zimną krew. To musi nam wystarczyć.
Ale zimnej krwi przyda się też duża siła ognia.